Przyjaciele, jak się dzisiaj czujecie? Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejną małą ogrodową sztuczkę, która z pewnością Was zaskoczy. Istnieje pewien sekret ogrodniczy, o którym rzadko się mówi. Sekret, z którego korzystają tylko doświadczeni ogrodnicy, ci, którzy chcą, aby ich rośliny rosły szybciej, zdrowiej i bardziej odporne niż kiedykolwiek wcześniej. A ten sekret jest bardzo prosty. Zawsze należy sadzić te dwie rośliny razem, pietruszkę i czosnek. Na początku może się to wydawać dziwne. Jedna jest delikatna, pachniąca, z drobnymi listkami, a druga jest ostra, intensywna, o silnym aromacie. Ale to właśnie w tym kontraście kryje się siła, która robi niesamowitą różnicę w ogrodzie. Czosnek, znany ze swoich naturalnych właściwości antybakteryjnych i przeciwgrzybiczych, działa ochronnie. Jego zapach odstrasza mszyce, drutowce, śmietki cebulowe, a nawet niektóre rodzaje grzybów glebowych. Gdy pietruszka znajduje się obok, jest dosłownie pod stałą ochroną. Bez gnicia, bez ataków owadów, bez słabych i żółknących liści. A potem jest pietruszka, która ma coś, o czym wiele osób nie wie. Jej korzenie uwalniają specyficzne olejki eteryczne, które zmiękczą glebę, pomagają w lepszym przepływie powietrza i zatrzymywaniu wilgoci. Ma to bezpośredni wpływ na czosnek. W takiej glebie rozwija on większe główki, mocniejsze korzenie i soczystsze łodygi. Jest jednak jeszcze jeden ciekawy fakt, o którym mało kto wie. Pietruszka wzmacnia zapach czosnku w ziemi, czyniąc go jeszcze skuteczniejszym w walce ze szkodnikami. Jest to jedyne zioło, które zamiast zamaskować zapachy, faktycznie wzmacnia jego właściwości ochronne. Dlatego niektórzy ogrodnicy twierdzą, że to najlepszy naturalny tandem w ogrodzie. Gdy sadzisz je obok siebie, uzyskujesz idealną symbiozę. Czosnek chroni pietruszkę, a pietruszka wzmacnia czosnek. Jak dwaj mali strażnicy ogrodu pracujący razem bez przerwy. Jeśli chcesz, aby twój ogród był zdrowszy, bardziej odporny i produktywny, wypróbuj to połączenie. Będziesz bardzo zaskoczony rezultatami. A jeśli podobają Ci się te ukryte sztuczki ogrodnicze i chcesz poznać więcej takich sekretów, które przekazywane są tylko pocztą pantoflową, koniecznie zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. W ten sposób nie przegapisz żadnej nowej wskazówki, która może całkowicie odmienić sposób sadzenia.